Zbliża się Euro 2008, już od 6 grudnia. Grudnia. <laughs> Kurwa. Już mi Mikołajki w głowie. Czerwca. Już od 6 czerwca. Tak. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo się trochę pośmieję później. Zbliża się Euro 2008. Już od 6 czerwca będziemy zaciekle kibicować polskiej drużynie. Ale nie jest za późno, abyś ty również dołączył do polskiej reprezentacji. Co zrobić? To bardzo proste. Logujesz się do gry, wysyłając SMS pod numer 7383. Grasz z prawdziwym przeciwnikiem, strzelasz wirtualne gole i zdobywasz nagrody. Gra obejmuje kraje z grupy B, czyli Polskę, Austrię, Niemcy i Chorwację. Szczegóły na stronie www.eurosms2008.eu. Ściągnij grę, strzelaj gole, wygrywasz nagrody. Jest do bani, do bani, do bani, do bani, do bani, do bani, do bani.